Witam, w końcu się pojawia gazetka Lego Star Wars. Tak, tak wygląda. Za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Z, z Maulem, Maulem, Darth Maulem. Yy, kupiłem taką, bo nie mam takiej gazetki. Była tutaj figurki Maulem. Ale mam podróbkę, ale podróbka inaczej wygląda. Moim zdaniem podróbki, oryginały nie ma znaczenia, bo podróbki się prawie w ogóle się nie różnią do, z oryginałów. Ale mogę ci powiedzieć, że mało być w tamtym miesiącu ta gazetka miała wyjść. Przełożyli. Przełożyli do... I dwa razy przełożyli. W tamtym miesiącu. W tym miesiącu miało wyjść dziewiątego, a przełożyli do jedenastego. Zaraz wam pokażę, jak figurka będzie ułożona. Widzimy się później. Tak wygląda Darth Maul, ale ja najpierw powiem, że puszka się posuwa. Myślałem, że będzie otwarta, jak się się otwiera, posuwa się, tak? Nie otwiera się. Tak wygląda Darth Maul. Oryginalny. Tutaj. Tak z tyłu wygląda. Ale na bardzo mnie zdziwiło, że można... O, spadł. Y, że można, y, można po prostu odczepić. Tak wygląda. Można odczepić bez problemu. To mnie zaskoczyło. Jak chcecie, to już, już w sklepach. Yy, już w sklepach. Tylko trzymajcie się. Cześć.